Ponieważ w treści zadania podane jest ciepło właściwe powietrza, więc ciepło pobrane przez powietrze w przemianie izochorycznej przedstawimy iloczynem masy powietrza, ciepła właściwego przy stałej objętości i przyrostu temperatur, gdzie T to temperatura końcowa. Przyjrzyjmy się temu wzorowi. Nie znamy w nim masy i nie znamy temperatury końcowej T. Masę weźmiemy z definicji gęstości jako równą iloczynowi gęstości w stanie normalnym i objętości gazu w stanie normalnym. Wszystko jest znane, a więc masę już znamy, a temperaturę T? Musimy dla niej napisać dwuk, dla jej znalezienia musimy dwukrotnie napisać równanie Clapeyrona. Najpierw opisujące stan gazu w warunkach normalnych, a potem po ogrzaniu do temperatury T, gdzie ciśnienie wzrosło do K razy P zero. Popatrz, co się stanie, gdy podzielimy te dwa równania przez siebie stronami. Z lewej strony P zero, V zero upraszczają się, a z prawej N R. Otrzymujemy taką proporcję. Z tej proporcji znajdujemy temperaturę końcową gazu. No to teraz wzór na masę i wzór na temperaturę końcową wstawiamy do wzoru na ciepło pobrane przez powietrze. Otrzymujemy ostateczny wzór i wartość pobranego ciepła.